Na świecie istnieje powszechne przekonanie, że im jesteśmy głośniejsi, tym bardziej stajemy się widoczni i ważniejsi. Uważam, że jest odwrotnie. Im bardziej obejmujemy naszą bardziej miękką stronę, tym łatwiej jest połączyć się z tym, kim jesteśmy i wyrazić siebie z autentycznego miejsca. Pokazywanie się w świecie jako prawdziwe ja jest godnym uwagi aktem, który zawsze zostanie zauważony w inny, bardziej przyjemny sposób. Kiedy wychodzimy poza nieustanną potrzebę bycia wysłuchanym, głosy wzywające nas do bycia odważniejszymi, jaśniejszymi i lepszymi zaczynają zanikać. Zamiast tego te głosy są zastępowane ciszą, wiedzą i zadowoleniem z bycia w kontakcie z tym, kim jesteśmy w naszym rdzeniu. Zauważyłem, że to w cichej, łagodnej przestrzeni, gdzie mieszka miłość, gdzie można uzyskać dostęp do spokoju i gdzie często ujawniają się kolejne kroki prowadzące do sensownego życia. Wewnątrz cichego blasku łączysz się ze sobą, ze swoim prawdziwym ja. Bardziej naturalne do potwierdzenia siebie staje się zwracanie do wewnątrz, bo przyjmujemy łagodniejsze podejście do wyrażania istoty tego, kim jesteśmy lub pracy, którą mamy tutaj do wykonania. To wewnętrzne miejsce pozwala nam szanować siebie, kiedy tylko czujemy potrzebę. Nigdy się nie zawaha. Przyjęcie łagodniejszego sposobu bycia w życiu codziennym to prezent, który możesz podarować sobie. Oto kilka praktyk, które pomogą Ci przyjąć nową, bardziej miękką stronę. Wypróbuj je i sprawdź, czy mogą być odpowiednie dla Ciebie i miejsca, w którym jesteś w swoim życiu. Po pierwsze, bądź delikatna. Życie może być bardzo hałaśliwe i chaotyczne, ale nie musi takim być. Może stać się ciche i spokojne, jeśli na to pozwolisz. Jednym ze sposobów, w jaki praktykuję łagodniejsze podejście do życia, jest bycie delikatnym. Kiedy skupiam się przez dzień, godzinę lub nawet chwilę na mówieniu cichszym i łagodniejszym tonem, ma to efekt falowania. Kiedy ćwiczę łagodniejszą reakcję na życie, czuję się bardziej związany z tym, kim naprawdę jestem. Istnieją inne fizyczne sposoby praktykowania łagodności. Możesz na przykład skoncentrować się na robieniu jak najmniejszego hałasu podczas chodzenia. Innym łagodnym sposobem bycia jest dawanie przestrzeni innym osobom, aby mogły wyrazić, kim są.
Trzymając tę cichą przestrzeń, skup się po prostu na drugiej osobie. Usłysz jej słowa i zrozum, co znaczą. Uwolnij potrzebę przerywania i wtrącania swojego głosu. Po prostu zachowaj powściągliwość. Po drugie, bądź ciekawa. Podchodzenie do naszego życia i otaczającego nas świata z ciekawością ma w sobie delikatny ton. Kiedy jesteśmy ciekawi, jesteśmy naprawdę spragnieni, aby dowiedzieć się więcej o czymś lub o kimś innym. W ciekawości nie ma miejsca na osądzanie. Kiedy podchodzimy do życia z pragnieniem poszerzenia naszych horyzontów i otwarcia oczu na otaczającą nas różnorodność, życie daje nam nowy sposób na poczucie spokoju. Jeśli z drugiej strony jesteśmy zamknięci na zrozumienie sposobu, który jest inny niż nasz, zazwyczaj okazujemy się defensywni i ostrożni. Stąd często bierze się potrzeba krzyku i bycia wysłuchanym, strach przed różnicami i strach przed niezrozumieniem. Jednym ze sposobów, w jaki praktykuję ciekawość, jest powstrzymywanie się od reagowania lub przesadnej reakcji przez pewien czas. Może to być dzień, godzina, a czasem w krótkiej, trudnej rozmowie. Zamiast tego w tym momencie ćwiczę postrzeganie sytuacji lub ludzi przede wszystkim przez pryzmat, który pozwala mi się dowiedzieć więcej o życiu innego człowieka albo też innego punktu widzenia niż mój. Posiadanie beztroskich interakcji z innymi zdecydowanie przyczynia się do dostrzegania i doświadczania wartości w poddaniu się bardziej miękkiemu sposobowi bycia. Po trzecie, bądź miła. Wszyscy mamy moc bycia uprzejmymi w naszych myślach, słowach i działaniach wobec innych i wobec siebie. Zawsze jest sposób na bycie miłym, bo to wybór, którego dokonujemy. Życzliwość nie zawsze wydaje się naturalnym miejscem, do którego należy się udać, zwłaszcza gdy czujemy się zranieni lub wierzymy, że zostaliśmy skrzywdzeni przez innych. Ale dokonujemy wyboru za każdym razem, gdy decydujemy się na zaangażowanie z miejsca, które jest miłe lub nieprzyjemne dla innych. Poprzez dobroć tworzymy głębsze połączenie z samym sobą i z innymi. Odłączamy się od siebie i od innych, zachowując się podle. Patrząc na wzór życzliwości w tym świecie, warto wybrać drogę własną, własnej życzliwości. To daje dobre samopoczucie. Bycie złośliwym wobec innych wymaga o wiele więcej energii i skupienia. Bycie miłym jest zawsze łagodniejszym, łatwiejszym podejściem. Ona istnieje jako nieodłączna część nas.
Nie przychodzimy na ten świat zatwardziali i oderwani od istoty tego, kim jesteśmy. Wielu z nas z czasem uczy się tego odłączenia. Dlatego powrót do miejsca dostępu do naszej bardziej miękkiej strony jest również czymś, czego możemy się ponownie nauczyć poprzez praktykę i bycie łagodnym dla siebie. Poddanie się miękkiej stronie ma być delikatną praktyką, z którą możesz się bawić i eksperymentować. Nie musi się to odbyć od razu. Mniej znaczy czasem więcej. Tekst Emil Madill. I mam do Ciebie pytanie. Czego możesz robić więcej, aby dostroić się do swojej łagodności? Lub nieco inaczej zadam to pytanie. Czego możesz robić mniej, aby nie odłączać się od swojej łagodności? Dziękuję za uwagę. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski. Miłość we mnie pozdrawia miłość w Tobie.